Poczucie dumy, poczucie uznania. Czy możemy odczuwać dumę? Czy możemy dawać sobie uznanie? Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco, drogie panie, witam panów. Poczucie dumy, poczucie uznania. Takie odnoszę wrażenie, że my troszeczkę z dumą, czy z poczuciem dumy mamy pewien problem. Nawet jak coś dotyczy osiągnięć, czy większych, czy mniejszych, albo na przykład zdobywania różnych umiejętności, kompetencji, to tak do końca nie wiemy, czy to można zaliczyć już do jakiegoś osiągnięcia, bo czego się boimy? Zarozumialstwa, tak? Że pójdziemy w jakąś taką zarozumiałość, bo to się dzieje na poziomie nieświadomym. Czasami ktoś naprawdę ma ogromne osiągnięcia, dużo w życiu osiągnął i w zasadzie dla niego to jest takie nawet wręcz tak jakby to traktuje jak taki standard. No jakby idzie sobie jakaś osoba jakby prawidłowo w życiu, tak? Miała dzieciństwo, czas, kiedy był nastolatkiem, później szkoła, jedna, druga, trzecia, praca, później, tak, dobra praca, ożenił się, wyszła za mąż i ma takie życie ogólnie jakby ktoś jakby tak popatrzał z boku, no takie fajne, ułożone życie. Tylko dla tej osoby to jest takie normalne. Jakby ona nie widzi w tym nic nadzwyczajnego. Ktoś na przykład z trudem osiąga, czy na przykład zdobywa różne umiejętności, a ktoś no po prostu, no tak jakby, jak to się mówi, no łatwo przyszło, tak? No jakoś tak normalnie. No nie ma w tym nic nadzwyczajnego. A teraz zobacz, jest bardzo dobrym ćwiczeniem, bardzo dobrym narzędziem, czyli dla rozwoju, tak? Dla rozwoju, dla takiego dobrego stanu, tak? Bo my staramy się, czy dążymy do dobrostanu, tak? Że twój stan ducha jest dobry, że dobrze się czujesz.
I jakby docenienie siebie w najdrobniejszych szczegółach jest naprawdę bardzo dobrą rzeczą dla nas, dla naszego samopoczucia. Możesz na przykład siebie docenić, bo na przykład ugotowałaś bardzo dobry obiad, tak? Podałaś mężowi, który przyszedł z pracy, jest zmęczony, jest głodny. Doceń siebie za to. Tutaj, w duchu, w myśli, w myślach, tak? Upiekłaś ciasto, cokolwiek zrobiłaś, doceń siebie za to. To bardzo buduje poczucie własnej wartości i swoją ocenę budujesz w swoich oczach. Albo na przykład ktoś jest na przykład zawodowym narciarzem, tak? Jeździ już od dziecka, a ktoś dopiero uczy się jeździć na nartach. To nie porównuj się z tym zawodowcem, który jeździ już na nartach. Niech ten zawodowiec też się doceni za to, że naprawdę śmiga na tych nartach super, a ty, kiedy dopiero uczysz się jeździć na nartach, doceń siebie za to, że w ogóle chcesz się nauczyć nowej umiejętności, chcesz coś umieć więcej, albo chcesz na przykład coś wiedzieć więcej. To są takie drobne rzeczy, a tak niezwykle istotne. Albo na przykład zobacz, możesz na przykład docenić siebie albo poczuć dumę. Na przykład masz taką umiejętność, albo masz taką rzecz, ja nie wiem jaką, tak? To ty musisz wiedzieć, co u ciebie jest takiego, co będzie albo jest marzeniem do osiągnięcia dla kogoś innego. Ja nie mówię, że to, co masz, to przyszło ci łatwo. Pewnie nie było łatwo. Ale zdobyłeś, osiągnąłeś, masz. I to, co masz, dla kogoś będzie marzeniem, że on tego nigdy nie zdobędzie. Nie dlatego, że nie chce. Natomiast są jakieś inne przeszkody, że on tego celu nigdy nie osiągnie.
Bo proszę zobaczyć, będą zawsze takie rzeczy, których my nigdy nie zdobędziemy. Będą zawsze ludzie lepsi w czymś od nas. No ale to jest zrozumiałe. Ktoś może, nie wiem, nabyć biegłości w jakiejś dziedzinie, tak, swojej jakiejś dziedzinie, a ty nabywasz biegłości w swojej dziedzinie. Cokolwiek to nie jest. Może na przykład się przymierzasz i nie wiem, pieczesz torty, tak? I sama widzisz, że na przykład po raz kolejny pieczesz tort i dokładasz jakieś składniki i jak po prostu się zmienia, tak? Jak się zmienia to twoje dzieło, to nie zawsze musi być jakaś umiejętność rzeczywiście związana z jakimś wygórowanym tutaj intelektem. To mogą być drobne rzeczy. Nie wiem, może jesteś super fachowcem. Doceń siebie za to, że nie wiem, pięknie gładzie położysz, tak? Cokolwiek. To jest tak budujące, to jest tak budujące dla nas. Albo na przykład jesteś w takiej sytuacji trudnej, spotykasz rozmówcę albo bądź jesteś gdzieś w jakiejś takiej właśnie sytuacji jakiejś innej i trafiasz na ludzi, którzy mało tego, że są nieżyczliwi, ale wręcz zachowują się bezczelnie wobec ciebie. Bezczelnie, arogancko, wulgarnie. Nie tylko mówią o tym, ale nawet zachowują się w taki sposób. I teraz zobacz, musisz mówić. Musisz mówić. Nie możesz stać jak kołek i nie mówić nic, bo wtedy dajesz się atakować. Musisz coś mówić. Musisz się bronić. Jest bardzo cienka granica między odwagą a brawurą. Bo coś niekoniecznie jest odwagą, bo może być brawurą, bo musisz wyczuć. Bo jeżeli twój rozmówca już jest tak wścieknięty na ciebie, że wiesz, aż pluje praktycznie na ciebie, tak? To co robisz wtedy? Milczysz. No nie odzywasz się nic. Jak chcesz mieć wszystkie zęby na miejscu? A wiesz o tym, że zęby 3 razy nie rosną. Także trzeba wyczuć sytuację, w której mówisz, bo się bronisz, bo musisz, bo odpierasz atak.
A w sytuacji, kiedy musisz milczeć, musisz milczeć. Bo niestety już po prostu ta druga osoba, wiesz, już tam w furii i jakieś jeszcze jakiegoś ataku furii w ogóle frustracji dostała, tak? To musimy rozgraniczyć. I teraz zobacz, jeżeli sobie w takiej sytuacji poradzisz, zachowałaś zimną krew, tak przysłowiowo się mówi, tak? Powiedziałaś swoje argumenty. To jest bardzo ważna rzecz. Przygotuj sobie argumenty na taki wypadek. Na przykład na taką zaistniałą sytuację. Miej tak, jak to się mówi ładnie, asy w rękawie, tak? Czyli takie czasami z filmów, tak? Albo z kabaretów coś sobie na przykład, czasami coś fajnego ktoś tam powie i my sobie zapamiętamy jakąś frazę, tak? To miej sobie takie fajne powiedzonka, tak? Nie wiem, typu, wiesz, od złości to tylko zmarszczki na przykład, to tylko zmarszczek się dostaje więcej. No drobiazgi, tak? Tylko to jest ważne, bo my się jakby boimy trochę, znaczy boimy, może nie boimy, ale nie wiemy tak do końca, czy to już jest powód do dumy, czy to już można sobie dać tutaj uznanie. Możesz sobie jak najbardziej dawać uznanie i możesz jak najbardziej pielęgnować w sobie poczucie dumy. Dumy. Ja wiem, że się włącza taki negatywny krytyk, nie? My też mamy takiego negatywnego krytyka, tak? Którego trzeba poskromić. Ale kiedy już masz kontakt ze sobą, tak? Czyli uspokajasz tego krytyka wewnętrznego, bo on ci zaraz wrzuci. No, nie ma powodu do dumy na przykład, tak? Nie, jest powód do dumy, bo to ty decydujesz. To ty panujesz nad swoimi emocjami. To ty panujesz nad swoim ego. Ego nie rządzi, nie rządzą emocje. Uczysz się na małych rzeczach, tak? Na małych rzeczach. Wybieram kubek, który. Pytam siebie, stosuję różne narzędzia. Po co? Bo kiedy przyjdą właśnie trudne rzeczy, to ty potrafisz zapanować. Ty potrafisz zapanować, czyli nie uciekniesz. Nie zapomnisz języka w gębie. Przepraszam za słowo, tak, gęba, ale to się tak mówi. No zapomniał języka w gębie, tak? No język stanął jak kołkiem i po prostu nic nie powiedziała, tak? Nogi się zrobiły jakieś miękkie, no ale to jest typowa reakcja fizyczna. To tak działa nasz organizm.
Bo my mamy wdrukowane od <laughs> czasu naszego praprzodka trzy metody. Trzy metody, jakie są wdrukowane w nasz mózg. Kiedy jesteśmy w sytuacji trudnej, to tak, albo atakujemy, albo uciekamy, albo udajemy martwego. <laughs> Także naprawdę, jeżeli chcemy się rozwijać, chcemy troszeczkę inaczej niż nasz neandertalczyk postępować, no to korzystamy z różnych narzędzi. Bierzemy z tej naszej magicznej skrzyneczki i wyciągamy. Także pamiętaj, jak tylko sobie przypomnisz, jak tylko sobie coś skojarzysz, coś zrobisz drobnego, doceniaj siebie za to. Doceniaj siebie. Doceniaj siebie. Drodzy Państwo, lądujemy. Było mi jak zwykle niezmiernie miło. Zachęcam do obejrzenia innych moich filmów, jeżeli po raz pierwszy gdzieś tam mnie dojrzałeś, dojrzałaś. Zapraszam do kontaktu i współpracy ze mną, jak również do zasubskrybowania mojego kanału. Uczę się dopiero pewnych rzeczy. Także wszystkiego dobrego, było mi niezmiernie miło i do zobaczenia przy okazji innych treści. Pa!